Była kochanka Lamine Yamala ujawnia sekrety ich romansu. Julia Żugaj występuje w Twoja twarz brzmi znajomo, ale jej występy spotykają się raczej z nieciekawym odbiorem. A Selena Gomez w końcu wyszła za Bennego Blanco i oczywiście nie obyło się bez kontrowersji. Pewnie słyszeliście o Laminie Yamalu, czyli największej nadziei hiszpańskiego futbolu, albo przynajmniej tak powiedział mi mój chłop. W wieku szesnastu lat został najmłodszym strzelcem w historii Ligi Mistrzów i Euro, a dziś ma już osiemnaście lat i przez wielu jest nazywany nowym Messim. Ale poza tymi boiskowymi rekordami Yamal robi również furorę w tabloidach, bo w życiu prywatnym jest chyba jeszcze większym playerem niż na boisku. Była już głośna afera z jego urodzinami, gdzie atrakcją miały być osoby niskorosłe. Potem prasa donosiła również, że na imprezę miały być werbowane dziewczyny o określonych wymiarach. Ale to jeszcze nic przy tym, co właśnie ujawniła jego była kochanka. trzydziestoletnia modelka, influencerka i gwiazda OnlyFansa postanowiła opowiedzieć o swoim romansie z młodziutkim, zdecydowanie za młodziutkim piłkarzem. I to, co zdradziła, brzmi totalnie jak jakiś plot twist z serialu, w którym w rolach głównych mamy największą gwiazdę futbolu. Według kobiety wszystko zaczęło się od tego, że Yamal pisał do niej w social mediach. Ich kontakt trwał osiem miesięcy, a potem piłkarz zaprosił ją na prywatną wyspę we Włoszech. Co ciekawe, sama Fati zdradziła, że Yamal próbował się już z nią kontaktować jako jedenastolatek. Na miejscu na tej luksusowej wyspie towarzyszył im tylko agent piłkarza i cały romans miał być zachowany w sekrecie. I teraz najlepsze, bo kiedy Fati wrzuciła zdjęcia z wyjazdu do internetu, odezwała się do niej zupełnie inna dziewczyna. Okazało się, że również spędzała tam sobie czas z Yamalem w najlepsze, a opuściła tą wyspę zaledwie dzień wcześniej. Wtedy Fati uświadomiła sobie, że no wcale nie była aż tak wyjątkowa i wszystko podsumowała słowami: to nie stało się z dnia na dzień. Rozmawialiśmy ze sobą od ośmiu miesięcy. Byłam z nim szczęśliwa. Przypuszczam, że był moim fanem, a ja byłam po prostu kolejnym punktem na jego liście. A teraz klucz całej dramy, bo według Fati agent Yamala prowadzi mu specjalny kalendarzyk do spotkań z dziewczynami. Niektórzy agenci organizują na przykład jakieś kampanie reklamowe, czy nie wiem, spotkania z fanami, a tutaj mamy specjalistę od randek. Agent Lamina planuje dni z dziewczynami, z którymi się spotyka. On ma po prostu kalendarz z dziewczynami. Dodajmy do tego jeszcze fakt, że w trakcie trwania tego romansu Lamine nie miał skończonych nawet osiemnastu lat, a różnica wieku z jego partnerką wynosiła ponad dekadę. Za takie coś w niektórych państwach idzie się do więzienia chyba. Obecny piłkarz łączony jest z argentyńską raperką Nicki Nicole, która zapewnia w mediach, że naprawdę go kocha. Ale Fati nie wróży tej relacji przyszłości i zapewnia, że jest to tylko chwilowy flirt. Także mamy tutaj wszystko. Skandal obyczajowy, wielką gwiazdę piłki nożnej i dramatyczne wyznania byłej kochanki. I teraz pytanie do Was, co o tym myślicie? Czy Fati faktycznie zdradziła kulisy życia seksualnego młodej gwiazdy Barcelony? Czy to po prostu kolejna próba wybicia się na większym nazwisku? No myślę, że na pewno możemy podsumować to tak, że piłkarzyk zawsze będzie piłkarzykiem. Czy gra po prostu w szkolnej drużynie, czy w największych drużynach świata. O Julii Żugaj zrobiło się ostatnio głośno ze względu na to, że wzięła udział w programie Twoja twarz brzmi znajomo. Jej występy nie zachwyciły jakoś specjalnie widzów, a ostatnio miała okazję wystąpić jako Bambi, co wywołało niemałe poruszenie w sieci. Pierwszym programem, w którym wystąpiła Julka, był oczywiście Taniec z Gwiazdami, który był jej totalnym marzeniem i po którym wdrożyła się w produkcje telewizyjne. Jakiś czas temu mogliśmy się dowiedzieć, że Julka weźmie udział w kolejnym programie, tym razem Twoja twarz brzmi znajomo. A obecnie możemy na bieżąco śledzić, jak z tym zadaniem sobie radzi. Internauci, widząc jej pierwsze występy jako Dua Lipa czy Britney Spears, no nie byli szczególnie zachwyceni. Mogliśmy spotkać się z opiniami, że w każdej jej kreacji słychać tylko jej głos, a nie głos gwiazdy, którą próbuje udawać. No i że ten program jest zdecydowanie nie dla niej. W ostatnim odcinku wcieliła się w postać Bambi, a w sieci naprawdę zawrzało.
Kiedy mówisz młoda zobacz, parę chwil się pojawi
O, ta druga część zwrotki była nawet spoko.
Internauci zaczęli ją krytykować, mówiąc, że zaśpiewała gorzej od Bambi, a jej charakteryzacja w ogóle jej nie przypomina. Coś bardziej w stylu Viki Gabor. Ale żeby zepsuć Bambi, to trzeba mieć talent. Julka tu bardziej jak Viki Gabor wygląda niż jak Bambi. Chyba już lubię Bambi. Julka Żugaj w serii na YouTubie, gdzie ocenia swoje własne występy, powiedziała, że to zdecydowanie był jej najgorszy.
Może jestem nieobiektywna. Dla mnie to był zdecydowanie najsłabszy występ, ale dajcie znać w komentarzach wy.
Oraz że w masce, którą dostała, w ogóle nie czuła się jak Bambi, ponieważ jej zdaniem ani trochę jej nie przypominała.
Przychodzę na próbę generalną. Została mi założona maska, która swoją drogą wyglądała tak. Ja się w ogóle nie czułam jak Bambi. W ogóle wiedziałam, że, że to nie jest podobne. Tak się zestresowałam, że na próbie generalnej zaśpiewałam wszystkie te słowa, gdzie powinnam brać oddechy. Przez co się prawie na scenie udusiłam.
Choć występy Julki nie spotkały się z jakimś wielkim entuzjazmem, to ona konsekwentnie buduje swoją pozycję w showbiznesie. Jej udział w Twoja twarz brzmi znajomo to kolejny etap na drodze do sprawdzenia się w nowych rolach scenicznych, które z pewnością jeszcze nie raz wywołają spore emocje wśród publiczności.
Z czystym sumieniem mogę pokusić się o stwierdzenie, że ślub Seleny Gomez i Bennego Blanco był najbardziej wyczekiwanym wydarzeniem tego roku. Młoda para wzięła ślub dwudziestego siódmego września w Kalifornii, czyli po niecałych dwóch latach znajomości i niecałym roku od zaręczyn. Związek tej dwójki już od początku wzbudzał duże emocje wśród fanów. Czułość, jaką Benny okazuje Selenie, sprawia, że fani artystki po raz pierwszy uważają, że kobieta ma w końcu odpowiedniego mężczyznę przy swoim boku. Wszyscy z niecierpliwością czekali na ten wielki dzień, jednak nawet podczas tak radosnego dnia nie obyło się bez paru fakapów. Zacznijmy sobie od listy gości. Na tę kameralną imprezę zostało zaproszonych zaledwie sto siedemdziesiąt osób. Wśród gości pojawili się Taylor Swift, Paris Hilton czy na przykład Ed Sheeran. Gwiazda zaprosiła również aktorów z serialu Zbrodnie po sąsiedzku, czyli Martina Shorta i Steve'a Martina. Selena zachwyciła w sukni od Ralpha Laurena, a sama ceremonia odbyła się w urokliwej Secret Nursery, gdzie rozstawiono białe namioty. Pomyślicie sobie, że w sumie to nic nadzwyczajnego i niestety będziecie w błędzie. Otóż już wspominałam, że ślub Seleny i Blanco był naprawdę jednym z najbardziej wyczekiwanych. Wyczekiwali nie tylko fani, ale również paparazzi, którzy wspięli się na naprawdę nowy poziom, aby uchwycić ujęcie Seleny w jej sukni ślubnej. Aby tego dokonać, dosłownie wyskoczyli ze spadochronami z helikoptera.
Nothing beats a Jet two holiday.
Byłoby to naprawdę efektowne poświęcenie, gdyby nie to, że Selena była o krok przed wszystkimi i jako pierwsza opublikowała zdjęcie w sukni ślubnej razem z mężem. Na szczęście internet nie próżnuje i już pojawiają się memy z ich heroicznego występku. A jeżeli skaczący paparazzi nie wzbudzili w was wystarczających emocji, to posłuchajcie tego. Mianowicie okazuje się, że Selena i Blanco wzięli ślub w tym samym miesiącu oraz w tym samym tygodniu co Justin i Hailey. A żeby tego jeszcze było mało, to artystka spośród wielu wedding planerek wybrała tą samą, którą mieli oni. Oprócz tego, aby prawdopodobnie jeszcze bardziej nakręcić fanów, sam Justin opublikował na swoim Instagramie post z piosenką I Do w dniu ślubu Seleny. Na szczęście na tym świecie istnieją jeszcze w miarę normalni fani Seleny i Justina, którzy nie wierzą w tę ciągle pompowaną teorię, że powinni oni do siebie wrócić. Do tego komentują oni post Justina, żeby dał już Selenie spokój. A czy wy wierzycie w którąś z tych teorii? Mnie osobiście odrobinkę bawią, ale na szczęście dużo bardziej bawią mnie paparazzi skaczący z helikoptera. To jest dopiero poświęcenie dla dobrych fotek, a nie to, że wasz chłopak musi piętnaście minut narobić parę zdjęć. A na dzisiaj to by było na tyle. Dzięki wielkie, że byliście tutaj ze mną. Pamiętajcie o subach, lajkach, komentarzach i wbijaniu na nasze Instagramy. Buziaki!